Neviim Rishonim Shofetim, Księga Sędziów, rozdział 14, 1. Gdy tedy wstąpił Szymszon do Thymnath, ujrzał w Thymnath kobietę z cór filistyńskich. 2. A wróciwszy, oświadczył ojcu i matce swojej, mówiąc: Ujrzałem w Thymnach kobietę z cór filistyńskich, a teraz pojmijcie mi ją za żonę. 3. I rzekli doń ojciec i matka jego: Alboż nie ma wśród pobratymców twoich i w całym ludzie moim kobiety, że idziesz, by pojąć żonę spośród Filistyńczyków, nieobrzezańców? I odpowiedział Szymszon ojcu swojemu: Tę mi daj, bo ta się spodobała oczom moim. 4. Ale nie wiedzieli ojciec i matka jego, że było to zrządzenie od Jahwe, ponieważ szukał on sposobności wobec Filistynów. Owego czasu panowali mianowicie Filistyni nad Jeszaelem. 5. I tak wstąpił Szymszon wraz z ojcem i matką swoją do Thymnath. Ale gdy doszli do winnic w Thymnath, a oto zaskoczył go nagle rycząc lew młody. 6. Wtedy tknął go duch Jahwe, że rozszarpał go, jak się rozszarpuje koźlątko, jakkolwiek nie miał nic w ręce swojej. Nie opowiedział jednak ojcu i matce swojej, co uczynił. 7. Po czym zaszedł i rozmówił się z ową kobietą, a podobała się Szymszonowi. 8. Po niejakim czasie wrócił, aby ją zabrać. Gdy tedy zobaczył, aby spojrzeć na padlinę lwa, a oto w ścierwie rój pszczół i miód. 9. I zebrał go w dłonie swoje i jadł, idąc dalej. Gdy następnie przyszedł do ojca i matki swojej, podał i im, aby jedli, wszakże nie powiadomił ich, że ze ścierwa lwa miodu tego nabrał.
10. Po czym wstąpił ojciec jego do owej kobiety. Szymszon zaś wyprawił tam ucztę. Tak bowiem czyniła zwykle młodzież. 11. Skoro jednak ujrzano go, wzięto 30 drużbów, aby mu towarzyszyli. 12. I rzekł do nich Szymszon: Zadam wam raz zagadkę. Jeżeli zdołacie ją odgadnąć podczas 7 tych dni uczty i rozwiązać, dam wam 30 szat spodnich i 30 szat odświętnych. 13. Gdybyście wszakże odgadnąć nie mogli, wtedy dacie wy mnie 30 szat spodnich i 30 szat odświętnych. Na co odpowiedzieli mu: Zadaj więc zagadkę twoję, abyśmy ją usłyszeli. 14. I rzekł do nich: Z żarłoka wyszedł żer, a z silnego wyszła słodycz. Nie mogli jednak w ciągu 3 dni zagadki tej rozwiązać. 15. Siódmego dnia zatem prosili żonę Szymszona: Namówże męża twego, aby rozwiązał nam zagadkę. Inaczej spalim ciebie wraz z domem ojca twego ogniem. A zaliście zawołali nas tu, aby nas obedrzeć. Czy nie tak? 16. Płakała tedy żona Szymszona przed nim i rzekła: Zaprawdę nienawidzisz mnie, a nie kochasz. Zadałeś zagadkę współplemieńcom moim, mnie jednak nie wyjaśniłeś jej. I opowiedział jej: Nie wyjaśniłem jej wszak ani ojcu, ani matce mojej, a miałbym ją tobie wyjaśnić? 17. I tak płakała przed nim przez owe 7 dni trwania uczty. Siódmego dnia nareszcie wyjaśnił jej, ponieważ mu się uprzykrzała, po czym wyjaśniła ową zagadkę współplemieńcom swoim. 18. Siódmego dnia tedy rzekli mieszkańcy owego miasta, zanim zaszło słońce: Cóż słodszego nad miód, a cóż silniejszego nad lwa? On zaś rzekł do nich: Gdybyście nie orali jałowicą moją, nie odgadlibyście zagadki mojej.
19. I tknął go duch Jahwe, że zstąpił do Aszkalonu i zabił z nich 30 ludzi. Zabrawszy łupy z nich, oddał odświętne szaty tym, którzy zagadkę rozwiązali, i wspłonął gniewem i wrócił do domu ojca swego. 20. Żona Szymszona zaś dostała się towarzyszowi jego, do którego się był przyłączył.